W pewnych aspektach świat motoryzacji zaczął przypominać świat zwierząt. W jednym i w drugim występują tak zwane zagrożone gatunki i to jest jeden z nich. F-Pace SVR wciąż ma pod maską 5-litrową V8 z mechanicznym doładowaniem. Biorąc pod uwagę, że Jaguar już od 2025 roku przerzuca się wyłącznie na elektryki, to z pewnością mamy do czynienia z ostatnim przedstawicielem swojego gatunku. Co więcej, nie jest to zwykły SVR, tylko to wersja Edition 1988 i powstanie jej na całym świecie tylko 394 sztuki, jedynie 8 trafi do Polski. I wszystkie te liczby są bardzo ważne, ponieważ Edition 1988, którego plakietkę znajdziecie tutaj, oznacza, że jest to hołd oddany Jaguarowi XJR-9, czyli prototypowi, który wygrał w 1988 roku Mistrzostwa Świata Sportowych Prototypów. Druga liczba, czyli te 394 egzemplarze, oznaczają liczbę okrążeń, jaki ten właśnie XJR-9 wykonał na wyścigu Le Mans 24. Co wyróżnia tę wersję Edition 1988 od innych SVR-ów, tych standardowych? Przede wszystkim malowanie. Dostaniecie go wyłącznie w tym kolorze. Z daleka może wydawać wam się, że on jest czarny, ale kiedy zaczyna świecić słońce, to na żywo widzicie taki głęboki fiolet. Inna rzecz to te takie złote zdobienia. Te felgi nazwano Champagne Satin Gold. Podobną kolorystykę jak te felgi mają znaczki, czyli ten przedni i tylny Jaguara. I w zasadzie to wszystkie zmiany. Jeszcze w środku znajdziecie właśnie trochę tych złotych akcentów. Natomiast mechanicznie samochodu nie różni absolutnie nic od tego zwykłego SVR-a. I wiecie, ile musicie dopłacić za te wszystkie dodatki? Jakieś 125 tysięcy złotych, ponieważ normalny SVR kosztuje 617 tysięcy złotych, a ta wyjątkowa wersja, której będzie tylko 8 sztuk w Polsce, kosztuje 745 tysięcy.